Serwus Moliki. Spójrzcie, u kogo dzisiaj goszczę.
Dzień dobry.
To jest pani Agnieszka Frączek. Yy, I spójrzcie, mamy tutaj wystawione dosłownie kilka z ilu, ilu książek, pani Agnieszko?
Więcej się nie zmieściło. Osiemdziesiąt kilka chyba jest autorskich. Ja muszę je kiedyś policzyć <laughs> porządnie.
Osiemdziesiąt kilka książek, słyszycie to? Czy wy przeczytaliście wszystkie? Ja się przyznam, że nie wszystkie, ale na pewno będę zamierzała przeczytać wszystkie książki.
Ja przeczytałam wszystkie, które napisałam.
<laughs> Y, ja polecam szczególnie Miasto Nocą, bo kochamy to Miasto Nocą. Y, szczególnie moje małe moliki. Tutaj mamy zwierzakopedię, która też jest wspaniała, jeśli jesteście fanami zwierząt. Mamy też lekturę, prawda? Mamy Julek, to jest lektura.
Tak. Mhm.
I dowiadujemy się o pułapkach językowych z książeczki Złap byka za rogi. Także polecamy bardzo. A teraz weźmiemy panią Agnieszkę w krzyżowy ogień pytań i dowiemy się jeszcze czegoś więcej. <laughs> Możemy zaczynać?
Proszę. Pewnie, że tak. Jestem gotowa.
Czy wolisz mole?
Och, oczywiście, że tak, wolę mole.
Kiedyś napisałaś nawet piękny wierszyk o tym, że wolisz mole.
Specjalnie dla Was.
Mogę go powiedzieć.
Poproszę.
<laughs> Pani Agnieszka napisała kiedyś taki wierszyk. Wolę mole w mozole, mknące znów na słów łów. W szczególności, że łów ów bez piw-pafów jest uf.
<laughs>
<laughs> Także dziękujemy jeszcze raz za ten piękny wierszyk.
Dziękuję za piękną jego recytację.
Jaką magiczną moc chciałabyś posiadać i dlaczego?
Ja chyba nie chciałabym posiadać magicznej mocy. Wolę mieć te moce, które mam, a wszelkiego rodzaju magiczność jakoś by mnie chyba odczłowieczyła.
To jakie moce takie człowiecze są najważniejsze?
Ja myślę, że bardzo ważne, nie wiem, czy to można nazwać mocą, ale ważna jest życzliwość. Życzliwość dla świata, czyli dla innych ludzi, yy, dla zwierząt, dla roślin, yy, dla siebie samego również.
Mhm. No i jest to jakiś właśnie rodzaj mocy, prawda?
Pewnie tak. I myślę, że
Bo on zmienia, ona zmienia po prostu wiele rzeczy.
zmienia i chyba pozwala żyć ładniej yy, i przyjemniej.
I nie tylko nam, ale i innym człowiekowi.
Ale oczywiście, że tak, tak, to działa w obydwie strony.
No to takich mocy niemagicznych życzymy wszystkim molom.
Tak, zdecydowanie. Wszystkim życzę tej życzliwości. Niech ona was otacza, ale też życzę wam tego, byście wy swoją życzliwością otaczali świat.
No, piękne słowa i ja się przyłączam.
Kim chciałaś być, kiedy byłaś mała?
O, ja miałam mnóstwo szalonych pomysłów. E, chciałam być astronautą na przykład, e, albo dla urozmaicenia sprzedawcą lodów.
O proszę.
Z tym sprzedawcą lodów to było tak, że ja sobie wykombinowałam, że jak będę sprzedawała lody, to będę pracowała tylko przez mniej więcej pół roku. Ale potem zrozumiałam dwie rzeczy. Po pierwsze, zauważyłam, że lody to jednak zimą też się sprzedaje. A po drugie, i to już musiałam być zdecydowanie starsza, kiedy doszłam do tego drugiego wniosku, zrozumiałam, że ja nie chciałabym pracować tylko przez pół roku.
Mhm.
Bo ja bardzo lubię swoją pracę i oczywiście lubię też od niej odpoczywać, ale nie wyobrażam sobie, że miałabym pracować przez sześć miesięcy, a potem co?
Mhm.
Tęskniłabym.
No właśnie, właśnie.
Dlatego nie sprzedaję lodów.
A sko- kiedy się pojawił pomysł, że jednak będę pisać?
Och, bardzo późno. Wiesz, ten pomysł przyszedł do mnie, kiedy ja już byłam całkiem dorosła i już byłam dawno po studiach, niemal dziesięć lat.
Mhm.
Pracowałam już na uniwersytecie, już byłam po doktoracie i urodziła się nasza córka. I to ona sprawiła, że yy, znaczy pojawiło się w domu dziecko, a razem z dzieckiem pojawiły się w domu książki dla dzieci. Yy, I to te książki, to co w nich było napisane, to co w nich było namalowane, to wszystko mnie zainspirowało. I zaczęłam.
Prawda? Skąd ja to znam?
<laughs> To działa, prawda, że to działa?
Tak, tak. Ale zobaczcie, Moliki, czyli to pokazuje najlepiej, że jak jesteście mali, to wcale nie musicie od razu wiedzieć, kim chcecie być. I życie pisze takie niesamowite scenariusze.
Nie. Tak.
Nawet jak się jest dorosłym, może, może się okazać, że dopiero się dowiecie, kim chcecie być, kiedy dorośniecie.
Życie nas czasami zaskakuje. Ja wciąż czasami łapię się na takiej myśli, ojej, czy to wszystko to są naprawdę moje książki? Chyba są. <laughs>
Ale to jest naprawdę trudne do uwierzenia, <laughs> powiem szczerze, na obronę.
Dlatego, dlatego właśnie mam problem z uwierzeniem w to, że to się naprawdę dzieje.
Jaką lubisz pogodę?
Właściwie mm, każda mnie cieszy. Kiedy jest ładnie, to, to cieszę się, że mogę iść na spacer, że mogę wyprowadzić psy, nie na pięć minut, tylko na dłużej, że mogę zbierać grzyby, że mogę się opalać, uwielbiam słońce.
Mhm. Mhm.
A kiedy z kolei jest paskudnie, pada, sypie nie wiadomo czym z tego brunatnego nieba, to wtedy cieszę się, że mogę siedzieć w domu i pisać.
Mhm.
I nie kusi, i nie ciągnąć mnie na dwór.
Właśnie.
Także każda pogoda mnie cieszy.
I z każdej można coś dobrego dla siebie <laughs> wziąć.
Tak, zdecydowanie. Wystarczy chcieć.
A wolisz góry czy morze?
I w Mazury? Jeziora? E, lubię góry, e, lubię morze.
Mhm.
Ostatnio częściej jeździmy nad morze niż w góry, e, ale e, góry też Znam Tatry, przedreptaliśmy calusieńkie od wschodu na zachód i z powrotem.
Mhm.
Natomiast najlepiej czuję się na Mazurach. Może dlatego, że Mazury mnie w żaden sposób nie ograniczają. Góry są pewnego rodzaju ścianą, granicą, tak?
Mhm.
Morze też pozwala na spacery, nasze polskie morze, naprawdę na wschód i na zachód.
Mhm.
Tak? Nie, nie pójdę na północ, <laughs> będąc nad morzem, a kiedy jestem na Mazurach, mogę iść w tę stronę, na którą dzisiaj akurat mam ochotę. Tam się czuję zdecydowanie najlepiej.
No. No tak.
Tam, gdzie jeziora, gdzie lasy, grzyby i o każdej porze roku jest tam fajnie.
Mhm. A y, gdzie byłaś najdalej?
Najdalej to byłam chyba w Ameryce. I byłam tam z, ze względu na książki. Byłam tam spotkać się z, z czytelnikami, bo mm, dzieci i w ogóle czytelnicy mm, polskich książek, osoby, które czytają polskie książki, są wszędzie, wcale nie tylko w Polsce.
A tam spotykałaś się z dziećmi e, polskimi?
Również tak, z dziećmi polskimi, których rodzice. To najczęściej jest tak, że ich rodzice wyjechali do, przede wszystkim do Nowego Jorku, bo to były spotkania przede wszystkim w Nowym Jorku, chociaż nie tylko.
Mhm. Tak.
Rodzice tam wyjechali, ale pielęgnują tę polskość, rozmawiają z dziećmi po polsku, dzieci chodzą do polskich szkół i to właśnie tam, w tych polskich szkołach miałam spotkania.
Mhm. E, czy piszesz pamiętnik?
Pisałam.
Mhm.
Kiedy miałam lat naście, to pisałam pamiętnik, to właściwie były całe tomy, które tata mi oprawiał w takie strony z kalendarza ściennego, ale mm, przekładał je na drugą stronę, czyli tą bielą.
Mhm. Aha.
Białe były te obwoluty i yy, pisałam bardzo intensywnie.
Mhm.
Naprawdę powstało chyba kilkanaście tomów. One gdzieś wciąż jeszcze są w piwnicy, albo u mnie, albo u mamy.
Mhm.
Także tak, pisałam, dzisiaj już nie piszę.
A czy był to taki dobry wstęp do ćwiczenia w e, pisaniu później?
Pewnie tak, chociaż pisałam oczywiście prozą, a dzisiaj książki piszę przede wszystkim wierszem, ale na pewno była to jakaś wprawka, jakiś rodzaj takiej wprawki, rodzaj ćwiczenia.
Mhm. Mhm. Jakim kolorem kredki namalujesz chmury?
Chmury namalowałabym różowym kolorem. Niech będą różowe i takie smakowite jak lody.
Mhm, takie puchate obłoczki.
Takie puchate właśnie. Na pewno nie byłyby szaro-bure i ponure.
Mhm.
To, to, to nie moje kolory i nie moje klimaty.
Co lubisz najbardziej jeść?
Ojej, naprawdę mam się przyznać? Wszystko.
Mhm.
Nie jestem może mięsożerna, to tutaj tylko takie jedno zastrzeżenie, ale w ogóle to ja za bardzo lubię jeść i mnie wszystko smakuje, a najbardziej kluchy.
Mhm. Ale no, jest tyle smakowitych rzeczy. Takie polskie jadełko.
Makarony, tak, makarony, spaghetti, pyzy, to są te klimaty, w których czuję się najlepiej.
Mhm. Czy było coś, czego bałaś się jako dziecko?
Chyba nie. Nie, nie, tak jak myślę o dzieciństwie, to nie przypominam sobie żadnych lęków. Ja miałam szczęśliwe dzieciństwo i może to spowodowało, że dobrze się w nim czułam i nie pamiętam żadnych lęków, strachów, obaw.
A czy teraz w dorosłym życiu jakieś lęki się napatoczyły?
Tak, tak. Boję się, no tak mówiąc najprościej, czegoś złego, co mogłoby się wydarzyć.
Mhm.
I to jest y, taki mój podstawowy lęk.
Człowiek bardziej bogaty w doświadczenia już ma bogatszą wyobraźnię pod tym względem.
Tak, niestety. Mhm. Mhm.
I to jest chyba, wydaje mi się, że bolączka każdej mamy.
Na pewno. <laughs> Zdecydowanie.
Czy masz w swoim domu drzwi do magicznego świata?
W domu nie, ja je chyba mam w sobie. Myślę, że jeżeli są takie drzwi, to one nie znajdują się w domu, tylko we mnie.
Mhm.
Yy, nazwałabym te drzwi wyobraźnią po prostu.
I rozumiem, że często do nich przez nie zaglądasz.
Ale pewnie, pewnie uwielbiam tam wchodzić, do tego magicznego miejsca.
Zdradzisz nam, jaka była najbardziej szalona rzecz w życiu, której nigdy nie zapomnisz?
To ja myślę, że najbardziej szaloną rzeczą, którą zrobiliśmy, e, używam liczby mnogiej, bo mam tutaj na myśli i siebie, i męża, i córkę, to jest przygarnięcie jedenastu kotów.
Mhm. Tak, potwierdzam.
To jest chyba najbardziej szalone, prawda?
Kotki są wszędzie.
Tak, koty są wszędzie, poza tym są psy oczywiście też w naszym domu.
Mhm.
Nie wyobrażam sobie domu bez psów. Bez kotów sobie dom kiedyś wyobrażałam, ale dzisiaj nie, dzisiaj już nie.
Mhm. Czyli ta szalona rzecz y, przerodziła się w taką codzienność, która jest bardzo puchata i mrucząca.
Koty? Tak. <laughs> Bardzo, bardzo one wiele radości nam przynoszą, te kociaki, ale gdyby ktoś mi powiedział dziesięć lat temu, że będę miała w domu koty <laughs> i że będzie ich jedenaście, to na pewno bym w to nie uwierzyła.
Czyli nigdy nie mów nigdy.
Tak. <laughs>
<laughs> Jakie jest twoje marzenie?
Żeby było tak, jak jest. Ja nie mam wielkich marzeń.
Mhm.
Dla mnie marzeń, w marzeniach kryje się jakiś element zuchwałości, a ja nie jestem zuchwała. Chciałabym, żeby po prostu nie było gorzej. Wystarczy.
No to tego ci życzymy z całego serca.
Dziękuję, dziękuję Ci bardzo.
Co najbardziej lubisz w spotkaniach z dziećmi?
Dzieci. <laughs> Najbardziej lubię dzieci i ich reakcje, spontaniczne reakcje na to, co im czytam, bo ja podczas spotkań bardzo wiele wierszy dzieciom czytam.
Mhm. Mhm.
Obserwuję, jak reagują, przysłuchuję się ich komentarzom i to jest dla mnie taki papierek lakmusowy.
Mhm. Mhm.
Ja widzę, co mi się udało, a co nie.
Tak.
Wciąż nie mogę zrozumieć, dlaczego na przykład dzieci śmieją się, kiedy czytam im jeden z wierszy z tomu Kotostrofy i tam jest mowa o tym, że pan swojemu kotu przyniósł pół parówki.
I kiedy czytam pół parówki, to zawsze dzieci wszystkie wybuchają śmiechem.
No proszę.
Chyba muszę częściej o parówkach pisać <laughs> wobec tego, skoro to spotyka się z taką reakcją.
To jest dobry trop.
Tak.
Czyli wychodzi na to, warto spotykać się z dziećmi, ponieważ, ponieważ dają nam też wskazówki.
Warto. Oczywiście, każde spotkanie autorskie to jest dla mnie świetna lekcja.
Czy możesz nam zdradzić pytanie, które zadało ci dziecko, takie, które najbardziej za- zapadło ci w pamięć? Albo rozśmieszyło, albo dało do myślenia.
Kiedyś mnie dziewczynka zapytała, przeczytałam wiersz o hipopotamie, a dziewczynka mnie zapytała, a czy hipopotam miewa biegunkę?
Mhm.
Nie wiem, skąd tej dziewczynce przyszło do głowy takie właśnie pytanie, ale to było chyba najbardziej niezwykłe pytanie, jakie usłyszałam.
A można wiedzieć, co odpowiedziałaś?
Ech, no, zaczęłam kombinować, ja tak naprawdę nie wiem.
<laughs> Czasami trzeba się na, napracować, żeby wybrnąć.
<laughs> Tak, oj tak, zdecydowanie.
Wiemy już, że y, pracujesz w domu, a nawet wiemy, jak wygląda twoje miejsce do pracy, <laughs> ponieważ to jest to biurko i krzesło.
<laughs> Tak, to jest... To jest moja pisarnia, jak mówią dzieci. Kiedyś mi tak, y, y, któreś dziecko na spotkaniu powiedziało, czy właściwie zapytało, czy ja pracuję w pisarni. Tak, pracuję w pisarni i to jest właśnie moja pisarnia.
I to jest właśnie, zobaczcie Moliki, to jest pisarnia pani Agnieszki Frączek. Tutaj mamy narzędzie pracy, rozumiem, czyli komputer.
Tak.
<laughs> Biurko, takie piękne, kolorowe, w kwiatuszki. No i krzesło.
To kiedyś
Czego więcej potrzeba, prawda? I tylko pomysłu.
pomysłów, otwartej głowy, tak.
Tych drzwi do magicznego świata.
Tych drzwi koniecznie. Bez nich ani rusz.
A czy jest ktoś, komu dajesz swoją książkę do przeczytania najpierw, zanim w ogóle wyślesz ją do wydawnictwa, czy dasz szerzej i, i czytelnikom?
Zawsze męczę męża, <laughs> zawsze męczę mamę.
Mhm.
Im teksty wysyłam, czy, czy mężowi raczej drukuję i wciskam w garść, zabieram książkę i tę, którą właśnie czytał, wyrywam mu ją z dłoni i wciskam wydruki <laughs> mojej książki.
Mhm. Mhm.
No i przez lata pięknie współpracowało mi się z Ulą Kozłowską, zmarłą dwa lata temu świdnicką pisarką.
Mhm. Mhm.
Ja jej wysyłam każdy swój tekst, a ona mnie wysyłała swoje teksty.
Mhm.
I wiedziałam, że możemy nawzajem liczyć na taką krytyczną życzliwość, czy może życzliwą krytykę drugiej strony.
Mhm.
To było bardzo ważne, kiedy takim świeżym okiem, doświadczonym w, w pisaniu spojrzy druga osoba. No niestety, tutaj to już się nie powtórzy.
Mhm. Proszę powiedzieć, czy każdą książkę, którą gdzieś tam wymyśliłaś sobie, doprowadziłaś do końca?
Tak. Tak, z-, m, wprawdzie mam takie książki, które już sobie wymyśliłam, a których pisania jeszcze nie rozpoczęłam, ale wierzę, że kiedy usiądę, y, to w-, ją zacznę i skończę.
Mhm. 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 Czyli jak zaczynasz, to starasz się zawsze jednak, żeby to dokończyć.
Tak. Tak, nie mam takiej książki, która by leżała gdzieś w szufladzie i czekała na wydanie, czy y, czekała na to, aż ja ją dokończę.
Mhm.
Y, Raczej jak rozpoczynam jakiś projekt książkowy, to go kończę, wysyłam i, i wtedy siadam do pracy nad kolejną książką.
Mhm. A masz jakiś zeszyt z pomysłami na kolejne?
Tak, mam taki stosik karteczek tutaj w tych szufladach, jest stosik z tak zwanymi rodnikami. Julian Tuwim mówił właśnie o rodnikach, ja to po nim papuguję.
Mhm.
Rodnik według, takim rodnikiem według Tuwima mogło być wszystko. To mógł być rym, oczywiście jakiś ciekawy, niespodziewany.
Mhm.
To mogło być jakieś niebanalne skojarzenie.
Mhm.
Wszystko to, z czego potem powstanie wiersz. I ja takich rodników, pomysłów na wiersze, ale też na całe książki mam, mam sporo, prawda, kocie?
I tylko czekają, żeby rozpocząć, bo jak już się rozpocznie proces, to się i zakończy.
Tak. Tylko czekają na czas, bo to z tym czasem jest zwykle największy problem.
Pytanie, które podobno najbardziej lubią wszyscy pisarze, czy, czy którą książkę swoją lubisz najbardziej?
<laughs> Ciekawa jestem.
<laughs>
<laughs> I czy wszyscy też się wymigują od odpowiedzi?
Tak, mówią, że wszystkie kochają.
Tak, no więc ja zwykle na spotkaniach, bo to jest też takie pytanie, które pada na każdym spotkaniu autorskim, odpowiadam, że z książkami to jest troszeczkę tak jak z dziećmi.
Mhm.
Kiedy mama ma tych dzieci, powiedzmy pięcioro, to każde z nich kocha, każdemu poświęca czas, w wychowanie każdego wkłada serce i z książkami jest podobnie.
Mhm.
Oczywiście skala uczuć jest inna, to nie jest tak, że ja kocham moje książki tak, jak rodzice kochają swoje dzieci, ale ten mechanizm jest tutaj podobny.
Tak, oczywiście. Mhm. Czy popełniasz błędy ortograficzne?
Raczej nie. Ja nigdy nie miałam problemu z ortografią. Jakoś dobrze się czułam w, pisząc, chociaż nie wynikało to ze znajomości zasad.
Mhm.
Po prostu jak raz zobaczyłam słowo, to pamiętałam, jak ono wygląda. Miewam wątpliwości. Jest na przykład takie słówko gdzieniegdzie.
Mhm.
Ja za każdym razem, jak mam napisać, to się zastanawiam, czy to się pisze łącznie, czy rozdzielnie. Ale jak już mam wątpliwości, to jest dobrze, bo wtedy wiem, że po prostu muszę się sprawdzić, tak?
Tak.
Muszę zobaczyć, czy ja dobrze pamiętam, <laughs> czy jednak źle i sprawdzam.
Mhm.
Także bardzo często zaglądam do słowników, nawet kiedy te wątpliwości są minimalne, to i tak sprawdzam.
Widzicie, Moliki, czyli nawet pisarze korzystają z, ze słowników i wcale się tego nie wstydzą, bo każdy błędy może popełniać, ale ważne, żeby chcieć uczyć się cały czas.
Tak. Oczywiście, że tak. Tak, ja ze słowników korzystam bardzo często. Z ortograficznych może najrzadziej, bo tak jak mówię, z tym nigdy nie miałam jakichś dużych problemów.
Mhm.
Natomiast ze słowników języka polskiego czy ze słownika poprawnej polszczyzny bardzo często. Ja właściwie nie rozstaję się ze słownikiem.
Mhm.
Nie potrafię pisać, nie zaglądając równocześnie do słownika.
Czy masz jakiś ulubiony homonim lub przysłowie?
A mogę odpowiedzieć przekornie? Mogę podać takie przysłowie, którego nie lubię?
Pewnie.
<laughs> Jest takie, które brzmi: dzieci i ryby głosu nie mają. Bardzo nie lubię tego przysłowia, nie zgadzam się z nim i e, uważam, że mówienie, iż przysłowia są mądrością narodu, nie zawsze jest zgodne z prawdą.
Mhm.
To przysłowie akurat nie jest mądrością narodu.
Prawda?
<laughs>
Na pewno małe mole się też z tym zgodzą.
Tak, Moliki, macie głos.
A y, homonim?
Homonim. Jest taki jeden wyraz, który to właściwie jest polisem, nie homonim, ale myślę, że tu możemy zostać przy, przy nim zamek.
Mhm.
Dlaczego lubię zamek? Dlatego, że on nie tylko oznacza różne obiekty rzeczywistości, ale też różnie się odmienia. Bo jeżeli mieszkałabym w zamku, to żeby dostać się do swojego domu, czyli do zamku, musiałabym wcześniej włożyć klucz do zamka.
Mhm.
I za tę przewrotność tak lubię zamek.
A ja tak za tę przewrotność kocham język polski. <laughs>
<laughs> Ale to, to oczywiście, tak. Zamek jest tylko jednym z wielu przykładów tej przewrotności.
Prawda? Proszę powiedzieć, jakie wyzwanie wybierasz? Połamiesz sobie język, czy może zrobisz jakiś podskok albo śmieszną minę? <laughs>
A mogę wystąpić razem z psem? <laughs> Jeżeli tak, jeżeli możemy y, podjąć się tego wyzwania we dwie, znaczy ja i Lotka.
Pewnie, oczywiście. Mhm, oczywiście, będziemy wdzięczni.
To Lotka...
Chcecie? Ja tak.
<laughs>
<laughs> No to zaraz, zaraz działamy.
Zaraz zaprosimy Lotkę.
Do kolejnego wyzwania wezmę sobie karteczkę, ponieważ ściągawkę, ponieważ chcemy, żebyś znalazła szybko rymy.
Ściągawkę. Aha.
Do słów. Stonoga,
Ola Boga.
domek,
Pionek.
koparka,
Wiertarka.
zwierzątko,
Istniątko.
kanapa
Łapa.
i gitara.
Gitara gra. <laughs> Para, gitara.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jak mają na imię pani kotki?
Wiesz co, ja tych kotków mam, jak już się zorientowałeś, sporo.
Mhm.
Jest ich jedenaście i mają na imię tak. Liczmy. Sprawdźmy, czy się nie pomyliłam. Asik, Klopsik, to właśnie jest Klopsik, to jest za nami. Dropsik, Dropsik tutaj śpi. Widzisz Dropsika?
Hmm?
Mhm.
Widzę.
Poza tym jest tak.
Widzę takie czarne.
Ten, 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 ten czarny właśnie to jest Dropsik.
No.
Poza tym jest Frytka.
Mam kotka tu.
To wymieńmy jeszcze raz.
Da.
Asik, Klopsik, Dropsik.
Widzę takie zielone, bo tu jest klopsik.
Tak? To, to jest właśnie, to jest dropsik, nie spadnij, słonko, chmurka, keksik, frysia, a poza tym mamy jeszcze kawcie, mamy plastusia, którego chyba jeszcze nie wymieniłam, mamy gwiazdeczkę i najmłodszy kotek, ten taki mały, rudy, którego miałeś na rękach, ma na imię Ciastuś.
Ale... Aha.
A poza tym są jeszcze dwa psy.
Tu śpi.
O, masz rację, tak, tutaj właśnie śpi ten Ciastuś.
Tu śpi jakiś kotek. No, kotek.
Brawo, tak, a to jest, chodź no tutaj do mnie, chodź szybko, Gratka, chodź, Gratka, chodź, a to jest Gratka.
O, piesio.
A pamiętasz, jak drugi piesio ma na imię?
Tak.
Drugi piesio, ten, który właśnie do nas przyszedł, ma na imię Lotka.
Ten.
Ten, tak, to jest?
Ten zielony.
Tak, to, to jest Lotka, a to jest Gratka.
Jaki kotek pani się pani najbardziej podoba?
Wiesz co, one mi się wszystkie podobają, ja je wszystkie ogromnie lubię, e, chociaż każdego z nich lubię za co innego. Jednego za to, że jest bardzo grzeczny, drugiego za to, że jest niegrzeczny.
Tego psa?
Wiesz co, tego psa przygarnęliśmy tego lata. Ktoś go wyrzucił z domu i przywiązał e, do słupa i zostawił tak ją biedną. A my ją tam spotkaliśmy i wzięliśmy ją do naszego domku. I od tamtej pory mamy dwa psy. Agnieszka mówi.
Ten ktoś musiał już tego psa nie chcieć.
No właśnie.
A może mu ten podarł chapcie?
No tak, ale jeżeli podarł komuś kapcie, to to nie jest powód, żeby go wyrzucać, prawda? A zwłaszcza w taki sposób przywiązywać gdzieś tam e, latem w upał do słupa i go tak zostawiać.
Hmm.
Co ty na to?
Chyba że idziesz do sklepu.
No tak, oczywiście, że tak, jeżeli na chwilkę, ale to nie było na chwilkę, ktoś się po prostu tak tej suni pozbył.
To bardzo nieładnie.
No nieładnie. Ale my mieliśmy szczęście, bo na nią trafiliśmy.
Chciałam Ci bardzo podziękować za spotkanie. Było dla mnie bardzo pasjonujące i dziękuję Ci za te odpowiedzi, których nam udzieliłaś, mnie i molikom wszystkim.
Ja bardzo dziękuję za pytania.
I y, zachęcam małe moliki do tego, żebyście czytali książki pani Agnieszki.
Zachęcam i ja do tego, żebyście czytali książki w ogóle. Moje też, ale oczywiście będzie mi miło, ale też moich koleżanek i kolegów, bo książki w ogóle warto czytać.
W ogóle, oczywiście. I spotykać się z pisarzami i ilustratorami na spotkaniach autorskich, do czego również zachęcamy, bo tam również można zadawać ciekawe pytania.
Zapraszamy. Oj, oczywiście, że tak, wszystkie.
Na przykład tylko jak będziecie chcieli pytać o hipopotamy, to pozwólcie najpierw się pisarzom przygotować do odpowiedzi. <laughs> Dziękujemy bardzo jeszcze raz i żegnamy się.
Dziękuję.
Pa!
Pa, pa. Pa, pa. <laughs>